Przestańcie śmiecić! Ej, co to jest? Złoty bilet do szkoły z internatem? Już pędzę! Hej, tu jesteś. I moja walizka. To też jest dla ciebie. Cześć, jestem nową dziewczyną. Skąd ona się wzięła? Witamy na naszej uczelni dla jednego procenta. Sam niedługo zostanę milionerem. Kim jesteś? Jak dostałaś się na moją uczelnię? Mam złoty bilet. Rozumiem. Chodźcie tędy. To jest koszt wynajmu szafek. Gotówka. Dziękuję. Bardzo dziękuję. Gdzie jest moja szafka? Gotówka czy czek? To wszystko, co mam. No tak.
Oh.
Ta szafka jest teraz twoja. Taka zakurzona? A, nieważne. To szkielet! Mam cię! Głupi dowcip. Proszę. Nasz pokój. Wygląda nieźle. To łóżko jest moje. Będę spała tutaj. A ja na górze. A gdzie ja będę spać? W pudle. Emilu, dlaczego tu jesteś? To jest sypialnia dziewczyn. Gdzie jest nowa dziewczyna? W pudełku. Żartujesz sobie. Twoje łóżko jest tutaj. Mamy własne łóżeczko. To jest Emil, najsłodszy facet na roku. Muszę wyglądać oszałamiająco. Zajmiemy się tym. Pozdrów rodziców. Cześć, Emilu. Dobrze wyglądam? Wow, wspaniale. Mnie też przydałby się makijaż. Truskawki. Oczywiście. Mogę je zmienić w szminkę i róż.
Huh?
Zobacz, chyba oszalała. Przesadziłam.
Odłóż truskawki z powrotem do kuchni. Przepraszam. Moja wspaniała nowa sukienka. Czas na zmianę stroju. To wdzianko jest już niemodne. O! Skoro nikt tego nie potrzebuje, to ja to sobie wezmę. Tak, absolutnie. O rany, bateria padła. Potrzebuję nowego telefonu. Na czym skończyliśmy? O, to się przyda. Ta torba czy ta? To oczywiste. Dlaczego miałaby wyrzucić taki ładny przedmiot? Wyprzedaż to limitowana edycja. Szybko! O, to był ogromny sukces. Zaczynają się zajęcia z chemii. Nie jesteście przygotowani. Teraz możemy rozpocząć nasz eksperyment. Zmieszaj ze sobą te dwie substancje chemiczne i otrzymamy pieniądze. Wow! Na co czekacie? Zaczynajcie!
Wow!
Myślę, że nam się uda. Podaj mi je. Dlaczego muszę pracować z biedną Czesią? Kto miesza? Kluczem jest robienie wszystkiego w odpowiedniej kolejności. Nie, źle to robisz. Ty to robisz źle. Zadziałało. Daj mi to. Ups. Udało się. Czesiu, jesteś niesamowita. To karton. To wszystko twoja wina. Dobra robota. Jaki samochód powinienem kupić w następnej kolejności? Chcę mieć grubsze rzęsy. I dłuższe. Zrobię sobie maseczkę z ogórka. Pielęgnacja skóry to podstawa.
Huh?
Mam peeling kawowy. Dziś w nocy będziemy błyszczeć.
Aha!
Moja fryzura też jest całkiem niezła. Odłóż te kredki tam, gdzie były. Już! Jeśli tak bardzo ich potrzebujesz, to weź je.
To całkiem nowa sukienka. Moja była robiona na zamówienie. Ładne stroje. Nie dotykaj tego. Cześć, Emilu. Dziękuję za kwiaty. Czesiu, to jest dla ciebie. Jesteś taki miły. Chcę cię zaprosić do najlepszej restauracji w mieście. To się nie dzieje naprawdę. Poczekaj, przebiorę się. Co założyć? Mam pomysł. Z tego obrusu powstanie stylowa sukienka. Jestem gotowa. Wyglądasz cudownie. Dziękuję. Chodźmy. Jak to się stało? Co sądzisz o moim nowym dodatku? To szczere złoto. Wow, robi wrażenie. Mam pomysł. Podoba ci się mój dodatek? Stylowe, prawda? Ale tandetne. No ej, Emilu. Przestań kraść jedzenie. Mam tego dość. Zmienię ten bałagan w najładniejszą szafkę na uczelni. Wyczyszczę cały kurz, pajęczyny, okryję ją futrem, a na drzwiach umieszczę niesamowite naklejki. A pieniądze pod moimi stopami będą ładnie wyglądać na bocznej ścianie. Jest super. Chcę kupić tę szafkę. Nie. Zapłacę każde pieniądze. Nie jestem zainteresowana. Te dźwięki są zabawne. O co jej chodzi? Praca jako kasjerka? Nie! Wygląda na to, że ma koszmary. Biedactwo. Jesteś bogata. Śpij spokojnie. Pieniądze. Niesamowite! Oto wasze wyniki z testów. Dziewczyny, bardzo źle. Czesiu, świetnie. Gratuluję. Dziękuję.
Oh.
Emilu, kolejna dwuja. Znowu.
Moi rodzice będą wściekli. Dwuja. Czemu się przejmujesz? O nie, mama już wie. No to po mnie. Emilu, pomogę ci. Mogę ci wytłumaczyć wszystko, co wydaje się trudne. Homer był starożytnym greckim poetą i autorem legendarnej Iliady. sto plus sto plus kolejne sto to trzysta. Rozumiem. Aurum to metal szlachetny. I już. Emilu, dziś poszło ci znacznie lepiej. Dobra robota. O, mam u ciebie dług, Czesiu. Ha, wielkie mi co. Nareszcie nadszedł czas. Nasi absolwenci odbiorą dziś swoje dyplomy. Emilu, gratulacje. Czesiu, jestem z ciebie dumny. Nie masz ze mną szans. Co? Co to jest? Zróbmy zdjęcie na pamiątkę. Emilu, kochanie, kupmy drugi odrzutowiec. Albo trzeci jacht. Patrz na tę torebkę. Oddaj mi ją.